Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Da, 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 dam, da, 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 dam. Jakieś fanfary poprosimy.
O, fanfary. Brawo!
Uroczyście dokonaliśmy odsłonięcia trzeciej już tablicy e, śladu, który zostawiamy sobie w miejscach naszych zlotów. Przypomnę wszystkim i powiem tym, którzy tego nie wiedzą, że jesteśmy w miejscu, w którym toczyła się akcja jednej z książek o przygodach Pana Samochodzika, książki Pan Samochodzik i Templariusze. Część akcji toczyła się w Malborku, część w ziemi chełmińskiej, ale książka zaczyna się właśnie tutaj. Tutaj e, prawdopodobnie Nienacki przyjechał, e, jego żona pracowała w, przy filmach, w filmo, filmotechnice, nie pamiętam nazwy instytucji, no w każdym razie dlatego prawdopodobnie znalazł się tutaj. I ten ośrodek i jego okolice umieścił. Zapewne jeździł po tych okolicach, to co my dzisiaj robiliśmy, szukał punktów, w których można umieścić akcję książki i umieścił te akcje zresztą bardzo ciekawie. Wiele punktów znalazło się tutaj. Ta tablica będzie informowała w przyszłości osoby, które będą odwiedzały ten ośrodek, żeby wiedziały, że takie coś tutaj miało miejsce, że ta książka trafiła do literatury, do najpopularniejszej książki yy, Nienackiego z jego najpopularniejszej serii. Yy, mamy tutaj takich trochę informacji na temat samych książek. Mamy kilka zdjęć z czasów, kiedy, te, mniej więcej z czasów, kiedy, te, kiedy Nienacki ten ośrodek odwiedził, to są lata siedemdziesiąte. Jak widzimy, są rzeczy, które się nie zmieniły. Na przykład kawiarnia, w której tańczył Skareń i zobaczył zieloną racę wystrzeloną, jest nadal. Oprócz tego dla osób, które będą chciały tutaj no, zobaczyć, o co tutaj chodzi i zachęcić do przeczytania książki, zostało tutaj zamieszczone kilka takich wątków, które rzeczywiście można znaleźć w tej okolicy. Jest informacja o Kozim Rynku, który jest niedaleko stąd, też tam pojedziemy. Jest informacja o miejscu, gdzie w lesie, koło Leśnictwa Biłkoku, gdzie był, było pole namiotowe, na którym rozbił się właśnie pan Samochodzik. Dokument, co prawda, Templariuszy nie jest autentyczny, ale dokładnie jest z tej epoki i o ile się nie mylę, on jest Templariuszy, pasujący do, do treści książki. No i bardzo ważna jest tutaj mapka opracowana przez Czesia, z zaznaczonymi wszystkimi tymi punktami, w których toczy się akcja książki, które są chociażby krótką wzmianką się pojawiają. Część z tych punktów dzisiaj już zwiedziliśmy, część być może jeszcze zwiedzimy jutro. Podziękuję za uwagę.
Poproszono mnie o to, żeby powiedzieć kilka słów o tym, kim jesteśmy i dlaczego się tutaj znaleźliśmy. Łączy nas forum internetowe z Przygodą na Ty i ta nazwa bardzo wiele wyjaśnia. Chodzi o przygodę, chodzi o przygodę, którą poznaliśmy, pokochaliśmy na podstawie książek Zbigniewa Nienackiego, książek zwłaszcza o Panu Samochodziku. Książek, które dla wielu z nas są okazją do tego, żeby powrócić do czasów dzieciństwa, do dawnych lektur, do tego, czym się pasjonowaliśmy, ale również do tego, żeby zobaczyć i przeżyć pewne rzeczy samodzielnie, żeby odkryć te miejsca, które w tych książkach są przedstawione, zobaczyć te same zabytki, te same sytuacje, spróbować przeżyć, które w tych książkach się pojawiają. Tak więc z poziomu literatury próbujemy przechodzić na poziom życia, na poziom przeżycia, na poziom tego, co możemy sami zobaczyć i to nas właśnie łączy. Przygoda z przygodą na ty.
Dzisiaj ktoś mi tak powiedział, stary, to już czas. Już na forum licznik tyka, namówię nas. Zatem plecak spakowałem, już wyruszać chcę. Z przyjaciółmi przy ognisku znowu spotkam się. Kiedy zlot ten, no kiedy ten zlot? Czas, gdy przygód przeżyć możesz sto. Znów się zanurz piękny książek świat. Powróć w czasy, gdy miałeś mniej lat. Kiedy zlot ten, no kiedy ten zlot? Czas, gdy przygód przeżyć możesz sto. W każdej chwili bym pojechał tam, nie doczekam się, no mówię wam. Lecą kartki z kalendarza, głos rzednieje też, ale ciągle jeszcze siły na zamiary wiesz. Wsiądź w wehikuł, silnik zapal i przed siebie gnaj, już przygoda nowa czeka. Przecież ci to graj, kiedy zlot ten, no kiedy ten zlot? Czas, gdy przygód przeżyć możesz sto. Znów się zanurz piękny książek świat, powróć w czasy, gdy miałeś mniej lat. Kiedy zlot ten, no kiedy ten zlot? Czas, gdy przygód przeżyć możesz sto. W każdej chwili bym pojechał tam, nie doczekam się, no mówię wam.
Jest na zlocie moc atrakcji, o tym każdy wie, ale wszystko to, co dobre, kiedyś kończy się. Pożegnania czas nadchodzi, ku domowi zwrot, lecz się nie smuć, bo przed tobą już kolejny zlot. Kiedy zlot ten, no kiedy ten zlot? Czas, gdy przygód przeżyć możesz sto. Znów się zanurz w pięknych książek świat, powróć w czasy, gdy miałeś mniej lat. Kiedy zlot ten, no kiedy ten zlot? Czas, gdy przygód przeżyć możesz sto. W każdej chwili bym pojechał tam, nie doczekam się, no mówię wam. Brawo!